We start a game not on our way, for sure. A little bit was a mess because Kamil Łączyński was not ready, but anyway we try to see does he can play the game or not.
Oczywiście widać było, że nie zaczęliśmy w taki sposób, jak zwykle zaczynamy, jakbyśmy chcieli zaczynać. Było to spowodowane też tym, że Kamil Łączyński nie do końca był gotowy do gry i chcieliśmy sprawdzić w pierwszych minutach, czy jednak będzie mógł nam pomóc.
After a few minutes and few changes, we catch the rhythm and get back into the game. And at the end of the halftime, we were up by 1 point.
Ale po kilku zmianach znaleźliśmy nasz rytm i energię i zaczęliśmy lepiej grać i prowadziliśmy jednym punktem w połowie.
On the other side, in the second half, Trefl just continued to play what they played in the first half, with more energy and more pressure. Danny Gibson gets tired. We pushed on position 1 to play to the Musiał and Devo, who are not playing on position 1 more or less, and they're more two, position 2. And Paulo Kenyas do a very good job with pressure on Devo, and that was the key moment for us. From that we have 17, Sopot have 17 points from turnovers, and we have only 4. Sopot scored 28 points from fast break, we score 15. So that point from 10 to 13 points, which we lost in this turnover, and from that turnover they have fast break, and that's it. We didn't have an option to answer, only to save the ball, but we didn't save the ball, and that is the main thing. Both teams shoot very well, I must say. For 3 points, 48% for Sopot, 45% for us. Sopot have 2 new players. We lost our head of the on the court point guard, but okay, we keep pushing, not giving up. This is one game. We need to be ready and focus for the very next game and show character and win.
A w drugiej połowie Trefl dalej grał tak jak w pierwszej połowie, tylko dodał jeszcze więcej energii i intensywności. Po naszej stronie widać było, że Danny Gibson zaczyna być zmęczony, pod presją. Próbowaliśmy grać Kubą Musiałem i Devoe Josephem na pozycji 1, ale to są bardziej dwójki, a pod naciskiem zwłaszcza Palukenasa oni nie radzili sobie tak dobrze. Zresztą wystarczy spojrzeć na różnicę w punktach zdobytych przez Trefl i przez nas po stratach i po kontrach. I to w dużej mierze, wydaje mi się, zdecydowało o przebiegu tego meczu. Obydwie drużyny rzucały bardzo podobnie za trzy, ale różnica też była taka, że w Treflu Byli dwaj nowi zawodnicy, a my straciliśmy naszą głowę tak naprawdę, nasz mózg na parkiecie, naszego rozgrywającego, graliśmy bez niego. No cóż, przegraliśmy ważny mecz, ale nie możemy się teraz jakby tym przejmować, musimy trzymać głowę do góry i patrzeć do przodu.
Znaczy przede wszystkim chciałem pogratulować zespołowi Trefla. Zagrali dobre spotkanie, wygrali mecz dosyć widocznie. Myślę, że przede wszystkim mieliśmy problem, dużo problemów nam w pierwszej połowie sprawiło to, że nie zdobywaliśmy punktów z szybkiego ataku, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, z czego można powiedzieć, że żyjemy, gdyż zrzuciliśmy na tamten moment 5 punktów z kontrataku. Było to spowodowane tym, że mieliśmy problem z zabraniem piłki na naszej tablicy, przez co nie wyprowadzaliśmy tych kontrataków. Było widać brak Kamila Łączyńskiego, to jest jednak generał na boisku i tutaj mieliśmy za małą rotację na pozycji numer 1, także myślę, że to były te czynniki, przez które przegraliśmy. Dziękuję.
Panie trenerze, to prawda, że od poniedziałku Tomasz Kalapi dołączy do Śląska i będzie na zasadzie tryoutów z wami trenował, czy nie?
Nie, jeszcze nie mamy. Kto? Przepraszam jeszcze raz.
Tomasz Kalapi.
There was some rumors about that, but there is no confirmation still, so we will see. There is a few days more, maybe some other player, but it's very tough for us. We have 4, 5 foreign players and not too much space, so if we bring someone, must be a Polish player with Polish passport. So let's see, maybe it will be, but it's still not a decision about that. I cannot talk up front. There was a thinking about that, but nothing was solved.
Trenerze, a Kamil Łączyński sam chciał grać, czy?
Kamil was said that because he didn't practice yesterday, 2 days actually, and he said that he will try to warm up, and from that warm up to see how it is. But he said that he feel okay, more or less, but you see how it is if he's not in a rhythm and he thinks more about to not make some bad move, because the groin is very, very tricky. It can be very tricky injury. Can lose the player to the end of the season. It depends how big is this injury. So let's see how it will be. I hope that he'll recover and be for the, maybe if not for next game, but for Anwil, let's say at home, it will be okay. Thank you.
No gratulacje <clears throat> gratulacje dla całej drużyny, bo myślę, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Ważny mecz dla nas z perspektywy walki o play-offy. Także tym bardziej się cieszymy. Oczywiście ta walka dalej trwa i nic nie jest powiedziane, ale na pewno te dwa ostatnie mecze i pokazują, że ten zespół ma bardzo duży potencjał. Te ostatnie mecze też pokazują to, że drużyna rozumie to, co chcemy my jako trenerzy, grać bardziej agresywnie w obronie, ale też bardzo agresywnie chcemy grać w ataku.
Mamy większą rotację, doszło do nas dwóch zawodników, także teraz praktycznie mamy 10 chłopaków i każdy z nich w jakiś sposób zasługuje na to, żeby grać i udowadnia to na treningach, także myślę, że to dobrze wyglądało. Chciałbym widzieć taki współczynnik, mam na myśli asyst, strat i przechwytów w każdym meczu. Mieliśmy 20 asyst przy 12 stratach, gdzie zawsze mieliśmy problemy z tymi stratami i chyba myślę, że rekord, jeśli chodzi o przechwyty w tym sezonie. Ale jak Państwo może widzieli, może zauważyli, to graliśmy bardzo duży pres większość spotkania, co przyniosło efekt i wygraną w tym meczu. Także jeszcze raz gratulacje i bardzo się cieszę, no nie będę ukrywał. No, poza tym, że wygraliśmy, to graliśmy, myślę, wydaje, może to mało skromnie zabrzmi, <laughs> dobrą koszykówkę. Dziękuję.
It was a tough game. I guess we came out really great on defense. We kind of set the tone the way Coach wanted us to at the beginning, and kind of went up and down as most basketball games do. And we just committed to the second half to coming out the same way we started the game and finishing the game that way. And because of that, we went up by, I think, as much as 17 and pretty much had control of the game most of the second half. So.
Myślę, że wyszliśmy z bardzo dobrym nastawieniem w obronie i nadaliśmy ton temu meczowi od początku, tak jak trener chciał. Oczywiście mieliśmy wzloty i upadki, tak zwykle wygląda mecz w koszykówce, ale w drugiej połowie powtórzyliśmy to i udało nam się uzyskać, dzięki tej intensywności właśnie udało nam się uzyskać pod koniec prawie 17 punktów przewagi. Właściwie już kontrolowaliśmy do końca meczu i wygraliśmy. To tyle.
Wiem, że trener nie lubi mówić o indywidualnościach, ale Martynas Paliukenas, tam się rzuca taka statystyka plus 22 najwięcej na parkiecie. Można chyba stwierdzić, że jak on jest na parkiecie, naprawdę dużo dobrych rzeczy się dzieje po stronie Trefla, prawda? I nie tylko w tym meczu, bo tak było też w Gliwicach ze Stelmetem.
Martynas jest, tak jak już wcześniej powtarzałem, bardzo dobrym obrońcą, często nadającym tempo gry w obronie na zasadzie presji na piłkę i potrafi to bardzo dobrze robić. I myślę, że jak też inni widzą to i kładziemy nacisk poprzez tą większą rotację, którą mamy z początkiem sezonu, powoduje to, że reszta drużyny też gdzieś tam bardzo pozytywnie na to reaguje i wszyscy się włączają. Ale też Martynas, jak widzicie, daje nam też dużo dobrego w ataku, bo to jest chłopak, przez to chcieliśmy teraz tą grę przyspieszyć. I, no bo wiadomo, drużyny przeciwne nas znają nasze zagrywki, no można tam pozmieniać te zagrywki, też to robimy, ale no też musimy czymś im zaskoczyć i na tym jest też mniej więcej przyspieszenie naszej gry w ataku i Martynas to też potrafi robić.
Że trener mówił, że Darius to trochę taki odpowiednik Jeffa, ale nie wiem, czy przypadkiem to po prostu nie jest lepszy zawodnik. On może, nie wiem, tak mi się wydaje, że może dać wam więcej w ataku i w obronie, że jak trener uważa. Po tych kilku dniach.
He asked me, did probably you are better than Jeff Robertson, who was here. Powiem tak, no, cała drużyna zagrała dzisiaj bardzo dobrze. Darius also play good game. Ale no, nie chciałbym jakby tak porównywać graczy. Oni się troszkę różnili od siebie. Jeff bardziej grał u nas 3-4, tutaj Darius gra bardziej 4-3. Jeden i drugi mają bardzo dobry rzut. No, duży atletyzm ma też Darius. Myślę, że większy niż, myślę, że nie większy niż Jeff, ale to są gdzieś tam inni gracze, tak? Ale najważniejsze, że Darius chce nam pomóc, jest też pozytywną osobą w szatni, która gdzieś tam chce się uczyć i myślę, że to jest też gdzieś tam fajne, nie zaburza tego całego systemu i no dzisiaj on też dużo pomógł nam, także takim jokerem dzisiaj był. Mam nadzieję, że joker będzie w każdym meczu, może być to ktoś inny.
Mistrzostwa Polski do lat 20. Na pewno trener śledzi, jakie przewidywania na półfinał, który dzisiaj o godzinie 20.
No, myślę, że chłopaki nam pokazali przez 3 dni, jak to się robi, żeby wygrać i wygrali też ze Śląskiem wczoraj. Także nas to gdzieś tam bardzo cieszy. Trzymamy za nich kciuki całą drużyną. No, mam nadzieję, że wrócą z Mistrzostwem Polski. To pokaże też nie tylko, że Trefl gdzieś tam stoi tą zawodową koszykówką, ale ten sukces też pokazuje to, że dzięki też tej zawodowej koszykówce jest ta młodzieżowa koszykówka i ona też się w Sopocie bardzo dobrze rozwija. No i oby tak było dalej.
A trener jakoś w kontekście tego, jaki wynik zrobią chłopaki, analizuje sobie ich grę, bo wiem, że i
To znaczy ja odpowiem tak, ja tym chłopakom daję szansę. Ziółkowski, Kuligowski, Rompa, Didier Urbaniak, nawet już Dzierżak, Sebastian Rompa. To są chłopaki, którzy regularnie u nas trenują, nie wszyscy naraz, ale dostają swoje szanse i myślę, że tą drogą chcemy iść i może gdzieś tam nie od razu, żeby grali w meczach, ale dostają tą szansę trenowania przeciwko takiemu Dariusowi, który ma atletyzm, którego oni tam nie mają w juniorach ani w drugiej lidze, czy tam Nana Foulland, czy Carlos Medlock. Oni się stają też lepszymi graczami i myślę, że dzięki temu oni też robią krok do przodu i właśnie o to chodzi, żeby ich wdrażać. No, nie da się wszystkich naraz, ale ci chłopcy, jak Ziółkowski, który gra gdzieś tam bardzo dobrze, regularnie na tych mistrzostwach Polski, wiadomo, to jest sukces chłopaków, trenerów w grupach młodzieżowych, ale to też jest gdzieś tam, my też gdzieś tą cegiełkę dokładamy do tego, żeby ten chłopak był jeszcze lepszy i każdy z nich, tak.